Na podwórkach i chodnikach dużego miasta panował poranny gwar. Ludzie spieszyli się do pracy. Dzieci w kolorowych kurtkach biegły do szkoły, a samochody trąbiły niecierpliwie na skrzyżowaniach. W tym całym zgiełku nikt nie zwracał uwagi na drobną postać dziewczynki, która pochylona nad koszem na śmieci szukała pustych butelek. Zosia miała zaledwie dziewięć lat, ale wyglądała na młodszą. Była drobna, szczupła, z długimi jasnobrązowymi włosami, które wymknęły się spod cienkiej czapki. Jej policzki były zaczerwienione od chłodu, a dłonie czerwone i spierzchnięte. Ubrana w starą, za dużą kurtkę i znoszone buty, niosła ze sobą szmacianą torbę, do której wrzucała znalezione puszki i butelki. Przechodnie mijali ją w pośpiechu. Niektórzy rzucali krótkie, pełne politowania spojrzenia, inni marszczyli brwi, jakby przeszkadzała im jej obecność. Nikt się nie zatrzymywał. Zosia była dla nich niewidzialna, ale ona nie zwracała na to uwagi. Była skupiona na zadaniu. Każda butelka, każda puszka była krokiem bliżej do tego, by kupić chleb i mleko. Jeszcze trochę, wyszeptała do siebie, gdy podniosła plastikową butelkę z chodnika. Torba zaczynała być ciężka, ale Zosia nie przestawała. Wiedziała, że mama czeka w domu. Mama od kilku dni była słaba, kaszlała i prawie nie wychodziła z łóżka. Zosia obiecała jej, że dzisiaj przyniesie coś do jedzenia, że jakoś sobie poradzą. Przystanęła na chwilę przy witrynie sklepu, w której wystawione były świeże bochenki chleba. Jej brzuch zaburczał głośno. Odsunęła się szybko zawstydzona i ruszyła dalej. Musiała jeszcze trochę uzbierać. Weszła na podwórko, gdzie obok śmietników często znajdowała puszki. Rozejrzała się i schyliła, by wyciągnąć z kontenera dwie szklane butelki. Gdy tylko wrzuciła je do torby, usłyszała za sobą czyjeś kroki. Odwróciła się gwałtownie. Przed nią stał starszy mężczyzna w długim, ciemnym płaszczu. Wyglądał inaczej niż ludzie, którzy zazwyczaj przechodzili obok. Nie spieszył się. Nie patrzył na nią z pogardą, ale też nie uśmiechał się sztucznie. Po prostu stał i patrzył uważnie. Zosia ścisnęła torbę mocniej, jakby bała się, że zaraz każe jej to wszystko oddać. Ja, ja nic złego nie robię, powiedziała cicho, z trudem podnosząc wzrok. To tylko butelki! Mężczyzna uniósł rękę w uspokajającym geście. Wiem, dziecko, odpowiedział spokojnym głosem. Nie musisz się bać. Jego ton różnił się od tonów ludzi, którzy wcześniej mijali Zosię. Nie było w nim pogardy ani obojętności. Była ciekawość, a może troska. Dziewczynka nie wiedziała jeszcze, kim jest i czego od niej chce, Ale czuła, że to spotkanie nie jest przypadkowe. Świat wokół wciąż toczył się swoim rytmem. Samochody, ludzie, gwar. A jednak w tamtej chwili Zosia miała wrażenie, że wszystko się zatrzymało. Była tylko ona, jej ciężka torba z butelkami i obcy mężczyzna, którego obecność miała odmienić jej życie. Zosia przyciskała do siebie torbę z butelkami, jakby była to najcenniejsza rzecz, jaką miała. Spoglądała niepewnie na mężczyznę, który wciąż stał przed nią. Był wysoki, wyprostowany, z siwymi włosami starannie zaczesanymi do tyłu i głębokimi zmarszczkami wokół oczu. Mimo eleganckiego płaszcza i skórzanych rękawiczek w jego spojrzeniu nie było wyniosłości. Patrzył na nią tak, jakby naprawdę chciał zrozumieć. „Dlaczego to robisz, maleńka?” Zapytał łagodnie, wskazując ruchem głowy na torbę. „Nie bawisz się z koleżankami, nie jesteś w szkole?” Zosia spuściła wzrok. Nie była przyzwyczajona, by ktoś tak po prostu pytał ją o powody. Ludzie zwykle przechodzili obojętnie albo odwracali wzrok. Czuła, że nie ma siły udawać. „Zbieram, żeby sprzedać”, wyszeptała. „W skupie dadzą trochę groszy. Mężczyzna zmarszczył brwi. „Ale po co ci te pieniądze?” Zapytał jeszcze ciszej, jakby bał się, że urazi dziecko. Dziewczynka zawahała się chwilę, ścisnęła mocniej paski torby, a potem spojrzała mu prosto w oczy. Jej wielkie brązowe źrenice lśniły łzami. „Na jedzenie”, powiedziała. „Mama jest chora, a ja... ja muszę coś kupić, bo w domu już nic nie ma. Słowa te, wypowiedziane tak prostym, dziecięcym tonem, uderzyły w serce mężczyzny jak kamień. Odetchnął głęboko, próbując ukryć poruszenie. „A tata?” Zapytał ostrożnie. „Nie pomaga wam?” Zosia pokręciła głową. „Nie ma taty. Mama mówi, że dawno odszedł.” Zapadła cisza. Zosia zsunęła torbę na ziemię i wytarła rękawem nos, zawstydzona tym, że zdradziła obcemu swoje największe zmartwienie. Spodziewała się, że zaraz usłyszy coś w rodzaju „idź do domu” albo „to nie twoje miejsce”, ale mężczyzna nie podniósł głosu. Zamiast tego przykucnął, by znaleźć się na jej wysokości. „Jak masz na imię?” Zapytał łagodnie. „Zosia”, odpowiedziała nieco pewniej. „Piękne imię”, odparł, a jego usta wykrzywił lekki, ciepły uśmiech. „Wiesz, twoje oczy są bardzo znajome. Dziewczynka zmieszała się. Nie wiedziała, co powiedzieć. Wyciągnęła z torby kolejną butelkę i próbowała udawać, że jest zajęta. Mężczyzna przez chwilę patrzył na nią w milczeniu. W jego głowie powracały wspomnienia sprzed lat. Twarz młodej kobiety, jej głos, jej śmiech. Nie mógł się mylić. „Zosiu”, odezwał się w końcu. Jego głos drżał. „Jak ma na imię twoja mama?” Dziewczynka spojrzała na niego nieufnie. Zazwyczaj nie odpowiadała na takie pytania, ale coś w jego spojrzeniu sprawiło, że poczuła, że może. „Mama ma na imię Marta”, powiedziała cicho. „Marta Kowalska.
Starszy mężczyzna zamarł. Otworzył usta, ale przez chwilę nie był w stanie nic powiedzieć. To imię znał aż za dobrze. To imię nosiła kobieta, którą kiedyś kochał, a potem stracił przez zbiegi losu i własne błędy. Zosia przyglądała mu się niepewnie, zastanawiając się, dlaczego jego twarz nagle zbielała, a oczy wypełniły się łzami. Zna pan moją mamę? Zapytała wreszcie szeptem, jakby bała się odpowiedzi. Mężczyzna spojrzał na nią głęboko i poczuł, że los właśnie postawił przed nim próbę, której nigdy się nie spodziewał. Starszy mężczyzna milczał chwilę, jakby musiał zebrać siły, zanim odpowie. Na jego twarzy widać było zmieszanie, ale i ogromne wzruszenie. W końcu uniósł wzrok, a jego oczy spoczęły na dziewczynce. Tak, Zosiu, powiedział cicho. Znam twoją mamę. Dawno temu była dla mnie kimś bardzo ważnym. Dziewczynka szerzej otworzyła oczy. Naprawdę? Zapytała z niedowierzaniem. Ale mama nigdy nic o panu nie mówiła. Mężczyzna westchnął ciężko, jakby dźwigał na barkach ciężar lat. Bo to długa i trudna historia, odparł. Kiedyś byliśmy sobie bliscy, ale potem los nas rozdzielił. Byłem głupi, popełniłem błędy i przestałem się odzywać. A potem minęły lata. Zosia przestąpiła z nogi na nogę. Czuła, że dzieje się coś niezwykłego, coś, czego nie do końca rozumiała. Spojrzała na swoją torbę pełną butelek i nagle pomyślała, że to wszystko, jej bieda, samotność, codzienna walka, wcale nie musiało być jedyną prawdą o jej życiu. Czyli zna pan mamę? E powtórzyła, jakby chciała upewnić się jeszcze raz. Tak, odpowiedział stanowczo. Znam Martę i jeśli pozwolisz, chciałbym ją znów zobaczyć. Dziewczynka zmieszała się. Jej serce biło szybko. Z jednej strony chciała uwierzyć, że ten obcy nie jest zagrożeniem, że naprawdę zna jej mamę. Z drugiej, przecież mama zawsze powtarzała, by nie rozmawiać z nieznajomymi. A jednak ten człowiek wyglądał inaczej niż wszyscy. Nie odtrącał jej, nie patrzył z góry. Ale po co? Spytała w końcu. Mama jest chora. Nie ma siły nikogo widzieć. Właśnie dlatego, powiedział mężczyzna, a jego głos zadrżał. Chcę jej pomóc. Wiem, że teraz to może brzmieć dziwnie, ale noszę w sercu dług wdzięczności wobec niej. Zosia przyjrzała mu się uważnie. Widział w jej oczach ostrożność i strach, ale także ciekawość. Jak się pan nazywa? Zapytała wreszcie. Nazywam się Andrzej, odparł powoli. Andrzej Malinowski. Dziewczynka otworzyła usta, jakby chciała coś powiedzieć, ale słowa nie chciały przejść przez gardło. To nazwisko znała. Mama kiedyś je wymówiła, bardzo dawno temu, w chwili, kiedy myślała, że Zosia już zasnęła. To nazwisko, które mama wypowiedziała ze łzami w oczach. Malinowski, wyszeptała.
Mama mówiła tak raz, dawno temu. Andrzej poczuł, jak jego serce ściska się jeszcze bardziej. Tak, potwierdził. To ja, Zosia spuściła wzrok. Była rozdarta. Nie wiedziała, czy może mu zaufać, czy powinna uciec. Ale coś w jego spojrzeniu sprawiało, że chciała wierzyć. To nie były oczy kogoś, kto kłamie. To były oczy człowieka, który wiele przeżył i teraz desperacko pragnie coś naprawić. Jeśli chcesz, powiedział ostrożnie, pójdę z tobą. Nie zrobię nic, co mogłoby zaszkodzić twojej mamie. Po prostu chcę ją zobaczyć. Dziewczynka długo się wahała, a w końcu skinęła głową. Ale tylko trochę, zastrzegła. Jeśli mama nie będzie chciała, pan odejdzie. Andrzej uśmiechnął się smutno, ale z ulgą. Obiecuję. I w tej chwili Zosia zrozumiała, że jej dzień, który miał być tylko kolejną ciężką walką o kromkę chleba, zmienił się w coś zupełnie innego. Początek historii, której jeszcze nie rozumiała, ale czuła, że może odmienić wszystko. Zosia prowadziła Andrzeja przez wąskie uliczki swojego osiedla. Torba z butelkami obijała się o jej nogi, ale tym razem nie czuła ciężaru. W głowie kłębiły się pytania, co mama powie? Czy się ucieszy, czy może rozpłacze? Gdy dotarli pod szary blok, Zosia obejrzała się jeszcze raz na mężczyznę. Stał wyprostowany, z torbą przewieszoną przez ramię, lecz w jego oczach widziała napięcie i niepewność. Tutaj mieszkamy, powiedziała cicho i weszła na klatkę schodową. Schody skrzypiały, a ściany były obdrapane. Zosia wspinała się szybko, jakby chciała mieć to spotkanie za sobą. Andrzej szedł za nią wolniej, czując, jak serce bije mu coraz mocniej. W końcu stanęli przed drzwiami. Dziewczynka zapukała delikatnie, a po chwili przekręciła klucz. Mamo, jestem! Zawołała, otwierając drzwi. W środku pachniało herbatą i lekami. Na kanapie, okryta kocem, leżała kobieta. Była blada i zmęczona, ale kiedy zobaczyła córkę, jej twarz rozjaśnił uśmiech. Zosiu, już jesteś, szepnęła. Dopiero wtedy dostrzegła mężczyznę stojącego w progu. Jej oczy rozszerzyły się ze zdumienia. Andrzej? Wyszeptała, chwytając koc mocniej, jakby chciała się osłonić. Marto, odpowiedział drżącym głosem. To ja. Zapadła cisza, w której słychać było tylko oddech Zosi i tykanie zegara na ścianie. Dziewczynka spojrzała raz na mamę, raz na Andrzeja, nie wiedząc, co się wydarzy. Co ty tu robisz? Spytała Marta, a w jej głosie brzmiała mieszanina złości i bólu. Po tylu latach? Teraz? Andrzej spuścił wzrok. Wiem, że zawiodłem, zaczął. Wiem, że wtedy odszedłem i nie miałem odwagi wrócić, ale los postawił dziś przede mną twoją córkę. Zobaczyłem ją, jak zbierała butelki, żeby kupić jedzenie. I nie mogłem odejść, jakbym był nikim. Marta zasłoniła twarz dłonią. Łzy napłynęły jej do oczu. Myślałam, że zapomniałeś, powiedziała cicho.
Że dla ciebie już nie istnieje. Nigdy nie zapomniałem, odparł Andrzej, a jego głos pękał. Żyłem w poczuciu winy. I może za późno próbuję to naprawić, ale pozwól mi choć trochę wam pomóc. Zosia podeszła do mamy i usiadła obok niej na kanapie. Mamo, on był dobry dla mnie. Nie krzyczał, nie przepędzał. Powiedział, że chce pomóc. Marta spojrzała na córkę, potem na Andrzeja. Widziała w jego oczach szczerość, której nie mogła zignorować. Pamiętała dawne czasy, wspólne chwile, a także ból rozstania. Teraz jednak siedział przed nią człowiek starszy, złamany, ale gotów naprawiać błędy. Nie wiem, czy potrafię ci wybaczyć, powiedziała powoli. Ale nie chcę, żeby Zosia cierpiała. Jeśli naprawdę chcesz pomóc, to nie mnie, a jej. Andrzej skinął głową. Łzy spływały mu po policzkach. Właśnie tego pragnę, żeby ona już nigdy nie musiała chodzić głodna. Wieczorem siedzieli już razem przy stole. Na stole stał gorący rosół, który Andrzej kupił w drodze powrotnej, świeży chleb i jabłka. Zosia jadła łapczywie, ale szczęśliwie, a jej mama patrzyła na nią ze wzruszeniem. Andrzej siedział obok, a jego serce po raz pierwszy od lat czuło spokój. Nie wiedział, co przyniesie przyszłość, ale wiedział jedno. Dostał drugą szansę i tym razem nie zamierzał jej zmarnować.